Suwalczanie nie zawiedli w roli faworytów. Pojechali do Elbląga na mecz z Concordią po 3 punkty i do Suwałk. Chociaż w starciu ze zdegradowanym już do trzeciej ligi rywalem nie brakowało trudnych chwil, wrócili na tarczy.
Przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo i udało nam się wygrać, ale muszę powiedzieć, że Concordia postawiła nam bardzo trudne warunki. Dzisiaj zespół, odczuwając taką presję właśnie konieczności wygrania tego spotkania, ta presja spowodowała, że nie graliśmy swobodnie, jak w poprzednich meczach, kiedy w zasadzie tą czołówkę goniliśmy.
Wspierani przez liczną grupę fanów suwalczanie od początku zyskali dużą przewagę nad zdominowaną przez graczy z Hiszpanii, Japonii, Kamerunu drużyną gospodarzy. Na gola trzeba było jednak poczekać. W 35. minucie prowadzenie dla Wigier zdobył ledwie 18-letni Mateusz Żebrowski. Kwadrans przed końcem po wrzutce Karola Mackiewicza podwyższył Sebastian Radzio. Napastnik, który wrócił do Suwałk z Widzewa Łódź, znowu imponuje formą. 3 minuty przed końcem Wigry dobiły gospodarzy. Odbiór Artura Bogusza, Kamil Lauryn dograł do Karola Mackiewicza, który nie miał litości nad bramkarzem Concordii. Radość ze zwycięstwa 3-0, ale i troska nad jego stylem.
Ten słabszy mecz, jaki rozegraliśmy dzisiaj, to już jest jakby przeszłością i teraz tylko czeka nas dobra gra właśnie w kolejnym spotkaniu ze Stalą Rzeszów. To będzie walka o pierwszą ligę.
W najbliższą niedzielę, 8 czerwca, Wigry, nowy wicelider drugiej ligi, zmierzą się z broniącą się jeszcze przed spadkiem Stalą Rzeszów. Do awansu gospodarzom wystarczy remis.
Na pewno nie będziemy grali na remis, tylko będziemy grali o zwycięstwo, żeby zapewnić sobie grę w przyszłym roku w pierwszej lidze.
Niedzielny mecz, którego stawką będzie siódme z rzędu zwycięstwo i awans na zaplecze Ekstraklasy, rozpocznie się o godzinie 17. Kibice, którym nie uda się wejść na stadion, będą mogli obejrzeć jego przebieg na naszej stronie. Zapraszamy na relację live.